Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie już w następnym odcinku Black Mesa. Tak. W poprzednim odcinku uciekliśmy od helikoptera. Jesteśmy teraz w jakimś tunelu. No dosyć długo nie grałem, że tak powiem. Mamy tak, mamy granaty, mamy nasz SMG, jak się nie mylę to jest. Pistolecik i Magnum. Dobrze, teraz tu gdzieś będą tutaj gdzieś, więc trzeba tu bardzo dobrze uważać. Ach, tam jest, okej. Okej, poszedł. O. Właśnie jest takie miejsce, gdzie ja go nie widzę tak bardzo. Ale spróbuję to jakoś tutaj. Może to będzie jakieś fajne rzeczy. Wow. Dobrze. Tam. To ja go nie widzę właśnie, to ten problem. Może tu gdzieś dam radę skoczyć? Aj! Nie, to był błąd. Okej, to był mój błąd. O. Dobra, jeszcze raz. O, nie ma go, dobra. Czy to był jakiś, nie wiem, jakiś błąd gry? Chyba. I dobrze wiem, że tu trzeba tu na dół zejść. O, tak. Tu jest się dobrze. Tak. No, pograłem to teraz trochę przy nagrywaniu. I sprawdzałem też jakość grafiki, dźwięku, bo troszeczkę to ustawiłem, żeby się nie ścinało tak, jak kiedyś z tymi problemami było. I mam nadzieję, że będzie teraz tym razem lepiej. Ustawiłem tam trochę w frapsie. Poustawiłem. I teraz nagrywam z 80 frapsami, FPS-ami. No, 40 teraz, ale to nic. Dobrze. Dobra, na. O, shit! A, czapeczki! Jak długo was nie widziałem, kochane. Uhu! Okej, to pudełko to nie. O, dobra, on sobie tu leży. O, teraz go tak zaskoczę. Tak od tyłu, tak pięknie. Bam! I <clears throat> troszeczkę chory jestem, dlatego mam też taki trochę dziwny głos. Jeszcze trochę jestem chory.
Ale postaram się to jakoś nie kaszleć i no, po prostu grać i nie kasłać pełnymi decybelami do mikrofonu. To nie byłoby... A ty co? Nie atakujesz, śleniwy. Dobrze, gdzie trzeba pójść tu? Nie. Aha. O. Jakiś doktor został zastrzelony. Tu chyba nic nie ma, nie? Nie ma nic. Tu też nie ma nic. No, chodź tu. Okej. Okay. Op. Czy mój magnum? Raz. Upsa, tu jesteś, kochany. A, nie, nie, a, jest, wiem. Okej, potrzebuję HP. Życie potrzebuję i to natychmiast. Tutaj nie, okej. Tutaj możemy iść. Halo, doktor. Cześć.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
Mhm. O, shotgun.
Judging by your hazmat suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
Mhm.
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Okej. Dobra.
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us.
Rocket Test Lab, czyli... O, życie. Rocket Test Lab, czyli laboratorium skał? Coś takiego.
Are you sure this is the right way?
No. O, kola. Yeah! <laughs> Okej. Tu nie? Dobrze. To idźmy dalej, czyli musimy dojść do jakiegoś... <coughs> Sorry. Test Lab. Laboratorium testowe chyba. Jak się nie mylę. Jak coś źle powiedziałem, proszę poprawić. Mój angielski nie jest taki dobry. Ale wczytywanie jest dobre, bo wczytuję wszystkie dane, które potrzebuję do gry. Tak. <laughs> O, jak długo nie grałem w Black Mesa.
Blast Pit. Danger. Containment Area. Czyli, no, dobry plac zabaw. No. Dobrze, idziemy tu. O. Hej, ty! O, fuck! Fuck! O, poszedł, dobra. <laughs> Zabiłem go. Ale mnie napluł. To było nie, no, nieplanowane. No wejdź tam! Oh. Dobra. Tutaj nie. Halo? O. Co to spróbujmy naszego shotguna. A, mocne to jest. Upa. Uuu, piękne, piękne, piękne. Naszego shotguna bym... <clears throat> Sorry. Shotguna bym jeszcze troszeczkę zostawił. Byłby bardzo potrzebny. No tak, dobra. Zobaczmy, co trzeba zrobić. Uruchomię to. I co się stało? Dobra. Co się stało? Nie. Co to jest? Nie wiem. Nic nie mogę zrobić. Zobaczymy, co w tych pudłach jest. O, to jest jakaś winda, to dobrze. Wejdę tutaj. Okej. Tu też nie ma. Nie, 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 nie. O, tu chyba. Mogę? Tak, mogę. Zobaczymy, co tutaj jest. Wow. Granaty. Pięknie. Widziałem cię. Chyba. Wow. Jakaś muzyka się włączyła. Ja tam wolę windą, a nie <laughs> drabinami. No nie, nieważne. Zobaczymy. Gdzie to nas poprowadzi. Nie są... Ała. Nie są te tereny. Ach, co tak aż tak strzelam? Nie wiem. O. No. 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 Och. Au. Okej.
Gdzie tu jestem? Bo ja nie wiem. Jakiś pociąg. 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 No. O, będzie fajna przejażdżka. Już to widzę. Najpierw tu wejdziemy, może tu coś będzie. Uuu, tak. O, dostałem jakieś bronie. Tu jest chyba shotgun, jak się nie mylę, tak. To już full? Tak, full jest. Dobrze, zapis. Dobrze, sorry za cięcie. Jedziemy dalej. Chyba wszystko wziąłem. Tak, wszystko wziąłem, tak? Tak, wziąłem. Dobrze. Więc idziemy. Zobaczymy, gdzie to nas poprowadzi. Jedziemy na maksa. Wow. Haha. Następny. Cześć. Dobra, pano. Następny. Tam jesteś. Siema. Okej. Więc tak jest chyba okej. Ups. Wow. Nie! Stop! A! Fuck. To nie wygląda zdrowo. Dobra, idźmy dalej. O, parkour. Dobrze, patrzymy, gdzie trzeba dojść. Tam na dół chyba nie bardzo. Tu może gdzieś? Fuck, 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 nie, nie. Zbugnąłem się przez chwilę. A, tu? Okej. Okay. A tutaj tak, okej. Okej, tu nie, ale tutaj tak. Tak, tak mi się wydaje. Tak, dobra. Fuck! Co to jest? Yeah. Okej, to nie było spodziewane. Co to są za pluwacze, kurde. Następne, dawaj. Gdzie są czapeczki? Gdzie są te pluwacze?
Yeah. Tu wolę nie iść. Ale tu na górze można. Okej. Tu nie. Ale tu możemy wejść. Okej. Hopa. Dobrze. O nie, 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 nie. Rzuciłem? Trafiłem go, jest! Dobra, jest. To było akurat szczęście. Ale gruby. Dobra. Dalej, wezmę lepiej shotguna. Rzucę granata. Są bardzo dobre, jeżeli chodzi o... Oh my god. Okej, chyba padnął? Jeszcze żyje, okej, ale jeszcze się dorwę. O nie! Bam! Nie! Oh. Okej, to jest bardzo wielkie. Tu no to chyba nie bardzo. Ale zapis mile widziany. Hopa! Nie, tu nie. O. Cały ekran się tak rozmazuje z promieniowania. Dlatego tam należy nie kąpać się. Yeah. Dobrze, nie muszę tam skoczyć. Nie, tam lepiej nie wejdę. Tu mogę, o. O, dobra, nie. O, klik. I. O, dobra. Zobaczymy teraz, gdzie nas to poprowadzi ta winda. Sobie przygotuję tutaj już wszędzie. Ach. Dobra, come on. Wczytywanie. To było jasne. Okej. Mam nadzieję, że tutaj będzie teraz lepiej z promieniowaniem. Gdzie musimy teraz dojść jeszcze raz do tego Rock Laboratory? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale no, zobaczymy. Wow! Wow! Co to jest? Jest?
Huh. Co to jest? Oh my god. <gasps>